Wiesz, że mamy wizytę u doktora Bazyleusza, więc wychodź i przygotuj się.
Nie i nie.
Synku, jesteś przeziębiony i boli cię gardło. Musisz pójść do lekarza, żeby pomógł nam pozbyć się tego nieprzyjemnego bólu.
Nie! Lekarze nie są mili i robią zastrzyki wielkimi igłami.
Co ty wygadujesz? To przecież doktor Bazyleusz, tato Benia. Znasz go bardzo dobrze, byłeś u niego w gabinecie wiele razy. Nie pamiętasz?
Ale wtedy było zupełnie inaczej. On tylko sprawdzał, czy dobrze się rozwijam. A teraz na pewno da mi jakiś obrzydliwy syrop. I jak nie będę chciał go połknąć, to on mnie zmusi i zapnie mi nos ogromną klamrą. O, nie idziemy do doktora. Nie i nie.
Tupciu, doktor Bazyleusz będzie miły jak zawsze, gwarantuję ci. Czy wierzysz mamie?
Tak, ale już nie jestem zaziębiony. Patrz, przeszło mi. O, opsik!
Widzisz? Wcale ci nie przeszło.
Kiedy to nie ja kichałem, tylko Teddy.
<laughs> Przestań, już przestań. Pociąg odjeżdża i nie zatrzymuje się po drodze. Ciuch, ciuch!
Ciu, ciu.